Te klawiatury zdecydowanie będą hitem, a to dopiero przedsprzedaż. Corsair zalicza wpadkę z nowym produktem. P S pięć Pro już w tym tygodniu. Nintendo zrobiło swojego Spotify'a? Activision Blizzard ponownie pokazuje, kto tu jest królem mikropłatności. Kończy się era ekskluzywności gier. Concord jednak nie do uratowania, a Rosja chciałaby od Google'a więcej pieniędzy niż jest ich na ziemi. To oczywiście nie wszystkie wydarzenia, a że sporo się działo, to czas na update. Cześć siemanko moi drodzy, z tej strony Radyjko, witajcie w programie Update, w którym przeglądam i omawiam moim zdaniem najciekawsze wydarzenia minionego tygodnia. Stałych widzów zachęcam już teraz do zostawienia łapeczki w górę, a nowych proszę o subskrypcje, które pozwalają mi się dalej rozwijać. A teraz zapraszam do oglądania. Poznań Game Arena dwa tysiące dwadzieścia cztery już za nami i nie będę na jego temat tutaj wiele mówił. Rozmawialiśmy o tym wydarzeniu z Wojtim na naszym drugim kanale po testach. Tam jest taki podcastowy cykl, więc tam was też odsyłam. Jednak tutaj chcę jeszcze raz podziękować za waszą obecność, wszystkie piątki, zdjęcia i miłe słowa, ale też chcę wspomnieć tylko, albo w sumie i aż, o jednej premierze, jaka podczas targów miała miejsce i zdecydowanie nie chcecie jej przegapić. Jak część z was wie, w tym roku prowadziłem stanowisko Dark Project, czyli producenta między innymi klawiatur, które do tej pory pojawiały się u mnie kilkakrotnie i wypadały za każdym razem bardzo dobrze. Ale do brzegu. Wraz ze mną stoisko to prowadził Ziemniak i Grzesiek Rycko, którzy we współpracy z Dark Project wydają właśnie swoje klawiatury. Tak jest, Ziemniak i Grzesiek połączyli siły z tą firmą i już zaraz na rynek trafią klawiatury, które są owocem tej współpracy. Modeli będzie, jak dobrze pamiętam, cztery. Onionite, Gamma, Delta i Sigma w przeróżnych wariantach cenowych. Od dwustu pięćdziesięciu do ponad tysiąca w limitowanej, najbogatszej wersji. Najtańsza zaś Onionite w wersji przewodowej ma kosztować tylko dwieście czterdzieści dziewięć złotych, a za bezprzewodową przyjdzie nam zapłacić dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, co na dzień dzisiejszy pod każdym względem jest szalenie korzystną ofertą. Klawa waży ponad kilogram, jest wykonana z aluminium, ma podświetlenie R G B, hotswap, gasket, smarowane stabilizatory, dwie warstwy pianki i tak dalej. Palce mi się skończyły na tej ręce. Serio, polecam sprawdzić kartę produktu, którą zostawię w opisie, bo tutaj szykuje się bezkonkurencyjny bestseller. Kolejne modele zapowiadają się równie ciekawie, ale no nie oszukujmy się. Cebulka na Escape'ie przekona każdego. Ja też planuję zamówić sztukę na testy, więc jeżeli tylko pojawi się ich dostępność, to spodziewajcie się, że pojawi się recenzja na kanale. PlayStation pięć Pro już w tym tygodniu trafi do wszystkich, którzy zdecydowali się zamówić tę konsolę w przedsprzedaży. No niestety Sony ma problem ze znalezieniem tych dwóch osób, które to zrobiły, bo nikt nie chce się przyznać. Nie no, trochę przesadziłem, ale nowa konsola od Sony już w drodze do konsumentów, a poszczególne redakcje technologiczne dysponują już swoimi egzemplarzami recenzenckimi. Jeśli uda mi się dorwać sztukę, to z chęcią ją sprawdzę i porównam do zwykłego PlayStation pięć, ale póki co czekam na więcej informacji. Już nie przefiltrowanych prasowo, a zwykłych, wychodzących od normalnych użytkowników. Dajcie znać w komentarzach, co wy myślicie o tej konsoli i czy zamówiliście ją w przedsprzedaży. A jak już jesteśmy w temacie konsol, to kończy się pewna era. Era ekskluzywności gier. Kiedyś, mając taką, a nie inną konsolę, miałeś pewne gry na wyłączność. Żeby zagrać w jakiś tytuł, musiałeś mieć Playa, a żeby zagrać w inny, musiałeś mieć Xboxa. To był dla mnie w sumie jeden z powodów zakupu konsoli kilka lat temu. Kupiłem Playaka.
Dlaczego nie Xbox, zapytacie? No bo mając mocnego peceta, zagram w nim we wszystko to, co zagram na Xboxie. Więc szkoda mi było kasy. Ale na Playu jest, a w zasadzie raczej była, masa tytułów ekskluzywnych tylko i wyłącznie dla danej konsoli. No właśnie, czas przeszły jest tutaj nie bez znaczenia, bo od jakiegoś czasu sukcesywnie taka ekskluzywność jest wypierana i teraz już nie zastanawiamy się, czy dana gra dostanie port na P C, tylko kiedy. A i to kiedy jest w sumie coraz bliższe, a terminy krótsze. Jeszcze do niedawna było nam czekać latami, na przykład Horizon Zero Dawn siedem i pół roku, Spider-Man pierwszy cztery lata, Returnal dwa lata, tak samo God of War Ragnarok czy Horizon Forbidden West. Ale idziemy w stronę skracania, bo no mamy potwierdzenie. Marvel's Spider-Man dwa trafi na pecety już na koniec stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. A to przekłada się na jeden z najkrótszych czasów oczekiwania na port z PlayStation na peceta. Nieco ponad rok po premierze na P S pięć zagrają w to pecetowcy. Z mojej perspektywy wpływa to nieco na sam fakt opłacalności czy też potrzeby posiadania konsoli. A wy co myślicie? Gry powinny być ekskluzywne? Dajcie znać w komentarzach. No i oczywiście cały ten wątek nie dotyczy Nintendo, bo tam się wszyscy w swoim coś obracają. Tam jest własny mały świat. Blizzard znowu szokuje graczy. A nie, to, to Activision Blizzard, więc szoku nie ma wcale. Szukają kasy gdzie się tylko da. Mikropłatności, battle passy, D L C i dziwne zabiegi cenowe to dla nich chleb powszedni. Najnowszy skok na pieniądze graczy dotyczy Call of Duty Black Ops sześć i dźwięku. A konkretnie chodzi tutaj o fakt, że w nowym kodzie jest dostępna dodatkowa funkcja, opcja lepszego trybu słuchawkowego z wykorzystaniem technologii Immerse Spatial Audio firmy Embody, która ma odczuwalnie poprawić jakość dźwięku w grze. Technologia ta jest o tyle ciekawa, że ma uwzględniać również fizyczne atrybuty gracza, takie jak kształt ucha i temu podobne. Wszystko dla lepszych wrażeń. Ale cały myk polega na tym, że żeby z tego skorzystać, to po krótkim trialu trzeba będzie dodatkowo zapłacić. Tak jest, moi drodzy, musicie kupić grę za ponad trzysta złotych, żeby później dopłacić stówę za lepsze, spersonalizowane audio na kolejne pięć lat. Rosja pozwała Google'a na dwa i pół decyliona dolarów. Nie wiecie, ile to jest? O! Tyle. I tak, to więcej pieniędzy niż obecnie jest na świecie, nawet uwzględniając absurdalne ceny kryptowalut. Ale skąd taka kara? Ano, wynika ona z oburzenia Rosji na zablokowanie niektórych kanałów na YouTube, do którego miało dojść już w dwa tysiące dwudziestym roku. Kanały to głównie prokremlowskie i propagandowe media Tsargrad i R I A. W Rosji odbyły się też, nie uwierzycie, procesy sądowe, które, uwaga, Google przegrało. Niespodzianka, co? I to właśnie wiąże się z karą stu tysięcy rubli dziennie. I ta kwota dodatkowo miała się co tydzień podwajać. I obecnie jesteśmy na etapie tak astronomicznej kwoty, że nawet gdyby zebrali wszystkie absolutnie pieniądze na ziemi, to i tak by zabrakło. Ale nikt się tym za bardzo nie przejął, no poza Rosjanami i papierowym sukcesem. I póki co nic nie wskazuje na to, żeby Google jakkolwiek, kiedykolwiek miało taką kwotę zapłacić. Ale przyznacie, co sobie zarządzili, to ich.
Mają rozmach.
Nowe Spotify od Nintendo. No, prawie że. Japończycy wiedzą, co lubią fani Switcha, więc uderzają dokładnie tam. Nintendo Music to aplikacja do słuchania muzyki z gier. Zarówno on, jak i offline. Wymaga aktywnej subskrypcji Nintendo Switch Online, dlatego mówię, że jest tylko dla użytkowników Switcha, bo normalnie se każdy może kupić, ale jak masz tego Switcha Online, to masz ją za free. Co ciekawe, aplikacja ta jest o tyle inteligentna, że pozwala nam filtrować to, czego słuchacie tak, żeby żaden utwór nie zaspoilerował wam danej gry. Więc można wyrzucić z listy odtwarzania utwory zdradzające zbyt wiele. Albo te, których się po prostu nie chce. Ale to mają wszystkie absolutnie listy odtwarzania. Już teraz jest sporo różnych kawałków, a w planach jeszcze więcej. No nie powiem, ciekawe. I w zasadzie w kategorii ciekawostki to traktuję. A Switch to swój prywatny mały ekosystem. Taka aplikacja jest idealna dla właśnie wkręconych w gierki tego producenta. Więc jeśli już jesteś wciągnięty, to pewnie i tak się na to skusisz. Ale poza tym ekosystemem jakoś nie wróżę sukcesu. Ja tego totalnie nie czuję. Rozumiem, skąd to się bierze, rozumiem, skąd ten ruch, no ale wiecie. Concord jednak oficjalnie skreślony. Sony podejmuje trudne decyzje i zamyka studio Firewalk i studio Neon Koi. Jakiś czas temu w update'cie mówiłem o tym, że Concord może jeszcze odżyć i mimo zamknięcia projektu to dostaje on regularne aktualizacje na Steam. Tak teraz w ciągu ostatnich kilku dni okazało się, że jednak nie ma wątpliwości. Ten etap trzeba zamknąć i zostawić za sobą. Firewalk to dla przypomnienia właśnie studio odpowiedzialne za niechlubnego Concorda, który po jedenastu dniach obecności na rynku się zawinął. jedenastu dniach. Jak już dziś wiemy, fiasko gry pociągnęło za sobą całe studio, a to niestety dodatkowo jeszcze rykoszetem doprowadziło do zamknięcia kolejnego zespołu, właśnie Neon Koi, o którym mówiłem na początku. Zespołu, który rozwijał nieogłoszoną jeszcze grę akcji. To może w pewien sposób świadczyć o tym, że długi czas przyjdzie nam teraz poczekać na jakąś nową grę spoza serii, które znamy. Ciekawe, czy dostaniemy coś całkiem nowego spod szyldu Sony w najbliższym czasie, czy jednak teraz bezpiecznie będą jechać na sprawdzonych franczyzach. No, po takiej wpadce może być różnie. A przy wpadkach będąc, Corsair zalicza wpadkę przy prezentacji nowego produktu. Corsair z nową klawiaturą K siedemdziesiąt Pro T K L wrzuca na rynek zupełnie nowe przełączniki magnetyczne Corsair M G X Hyperdrive. Dodatkowo mamy tutaj funkcję Flash Tap, czyli S O C D albo inaczej Snap Tap, raportowanie osiem tysięcy herców i Rapid Trigger. Wszystko spoko, wpisuje się w obecne trendy na rynku i wychodzi w miarę na czas. I w przeciwieństwie do wielu innych dużych producentów, Corsair tutaj zadbał o szczegóły, bo mamy aluminiową ramę, smarowane przełączniki i warstwy wygłuszenia. No, na papierze wygląda to naprawdę bardzo dobrze. Ale cenowo to prawie osiemset złotych, a to sprawia, że konkurencja w tym segmencie jest naprawdę spora. Jeśli uda się zdobyć sztukę na testy, to z pewnością przygotuję jakiś materiał. Ale co z tą wpadką, zapytacie? Ano, zobaczcie na filmik z prezentacji tej klawiatury. Tutaj ładnie animowany switch rozpadający się na części. Jest magnes, jest sensor, ale w oficjalnych materiałach na swojej stronie mają tak samo rozrysowany switch, z tą różnicą, że to nie jest magnetyczny. Też jest podpisany oczywiście jako nówka sztuka magnetyk, tylko że ktoś skorzystał tutaj chyba ze stoka, a nie z animacji, którą sami przygotowali chwilę wcześniej i mamy tutaj pokazany mechaniczny przełącznik. No, Panie Corsair, już mnie tą specyfikacją zaimponowałeś, żeby tak pięknie się wyłożyć. E, swoją drogą niedawno do mnie przyszedł nowy Apex Pro V trzy od Steela, więc też niedługo, mam nadzieję, uda się coś z nim przygotować. To taki off-top. Genesis i o tym, jak dobre stało się lepszym kilka tygodni zaledwie po premierze. Niedawno przygotowywałem materiał dotyczący premiery nowych gryzoni od Genesisa, Zircona i Kryptona sześćset sześćdziesiąt i one już wyglądały wystarczająco dobrze jak na swoją półkę cenową. Ale jednak Genesis nie zatrzymuje się tutaj i właśnie na rynek trafiły ich wersje Pro. Trafiły też do testów do mnie, więc pojawią się niedługo w shortcie, ale tak na szybko skupiając się tylko na Zirconie. pięćdziesiąt siedem gramów, Bluetooth, U S B, dongiel, fenomenalny sensor trzydzieści trzy dziewięćdziesiąt pięć, bateria mająca wystarczać na osiemdziesiąt godzin rozgrywki na pełnym ładowaniu. No i teraz bomba. Cena sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Brzmi nieźle, prawda? A na dzisiaj to tyle. Zostawcie suba i do następnego. Na razie i cześć.